Siemanko, z tej strony Krystian i witam was w kolejnym odcinku z Farming Simulator 2015. W dzisiejszym odcinku dalszy ciąg żniw. Także chodźmy. Ale dzisiaj nie będziemy bizonkiem, bo bizon jest zepsuty. Tutaj o, w moim warsztacie go tu remontuję. Ale mniejsza z bizonem. Weźmiemy sobie Ursuska. Pojedziemy do pola. I oto tam stoi bestia, którą będziemy dzisiaj kosić. Bizon się zepsuł niestety. No już ma swoje lata. Dobra, tu sobie zawrócimy i zgasimy. I idziemy do bestii, odpalimy ją, złożymy. <clears throat> Sieczkarnię wyłączymy. I nie wiem czemu nie mogę. A może muszę zacząć kosić? Dopiero będę mógł zmienić na to. Zobaczymy. O, teraz mogę. Jest. Słoma zostaje. Ale piękna bestia, to jest piękny kombajn, piękna maszyna. Takim kosić. Taką bestią. Proszę państwa. To jest maszyna, nie to co bizon. <clears throat> Chciałbym was przeprosić też, że długo odcinków nie było na moim kanale. No ale szkołę mam. Trzeba oceny popoprawiać. Oj, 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 coś się zawdziałem. Trzecia gimnazjum, to trzeba oceny jakieś mieć na koniec roku. Bardzo mi się podobają takie maszyny wielkie. <clears throat> Ja się bardzo interesuję takimi maszynami, bo jak sami może zauważyliście, ja mam gospodarstwo w realu. Tam kilka filmików mam na kanale. To chyba było uprawianie i orka. Dobra, jakoś tu trzeba zawrócić.
Ale potężna maszyna. Nawet dobrze sypie ten jęczmień. Już mamy połowę zbiornika. A i wywaliłem. Teraz sobie wrócimy tędy. Prawie jak dojadę do ciągnika, to będę miał 100% i wysypiemy się. Może pokażę wam wnętrze. Tutaj dwa fotele, tutaj komputerek jakiś. Tu różne takie guziki. Ojej, jakiś lak. Dobra. Wrócimy do tej kamerki, bo <clears throat> ze środka taką maszyną to ciężko kosić, bo duży header. To jest potężna maszyna. Słomę zostawiam, bo krówki mam. No i potrzebna słoma. Się pasą. Jeszcze kurde, no, nie mam im co dawać do jedzenia. Ale nawet dobrze sypie ten jęczmień. Sobie rurę otworzymy, wystawimy. Otworzymy, wystawimy. Jak kto woli. Czekam, aż wyleci, żeby na ulicy nie naśmiecić tą słomą. Oj, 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 no i taką piękną maszynę, żem już pokrzywił na samym początku. <clears throat> Będę musiał płacić dodatkowo przy oddawaniu, bo ją tylko wypożyczyłem na czas żniw. Bo to, że bizon się zepsuł, to nie oznacza, że żniwa się nie odbędą. Żniwa się muszą odbyć. Jak na każdej wsi. Wieś bez żniw to nie wieś. Robota ubywa takim kombajnem. Bizonem to ja musiał się tu najeździć, ohoho.
No ale na takie monstrum to mnie jeszcze nie stać, żeby sobie kupić na własność, tylko wypożyczyć mogę. Bieda w kraju aż piszczy. Kiedyś tam się zarobi na takie maszyny. Se planuję kierownicę też zakupić, bo na kierownicy się lepiej grało. Tak to muszę co chwilę klikać skręt, a na kierownicy ten se letko skręcił i łuk by się fajnie robiło. Tak to jak sami możecie zauważyć po tylnych oponach jak skręcam, że tak co chwilę muszę klikać. Niech sobie wyleci. No, roboty ubywa. Nawrócimy, obniżymy i jazda. Może prędkości dużej to nie ma, ale zabiera bardzo dużo. Tam nie wiem ile ma metrów ten header, ale jak widać całkiem sporo bierze. 3 przejazdy zrobiłem i ile ubyło. Tutaj mieści się 10 ton zbiorniku i rachciach i już jest. No ale widzę też, że bardzo dobrze sypie ten jęczmień. Tutaj tego drzewa nie wyciąłem i chyba tak postanowiłem, że go zostawię. Tak sobie będzie rosło. <clears throat> Jak będę orał, to sobie muszę te dwa pola połączyć, co są przede mną. Taka malutka miedza to zaoram ją. Dobra, niech wyleci. Sobie wysypiemy znowu. Nie wiem, ale na pierwszą przyczepę chyba już dużo nie wejdzie.
Oj, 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 znowu, żem uderzył. Tak se kijowo trochę stanąłem. Co, już jest pełna? No to ciche, co? Tak sobie źle stanąłem, bo mogłem tak bardziej wyprostować te przyczepy. Ale... O! Dobra, jestem z powrotem. Lecimy dalej. Nie popatrzyłem sobie na czas i doszło do 10 minut i przestało nagrywać. Się wystraszyłem, co się dzieje. Ale już jestem z powrotem. Tak to jest, jak się nagrywa darmowymi programami. Nie można nagrywać ile się chce, tylko jest ograniczenia. A sobie koguty włączymy. Ach, migają. Ile on tu ma? 3, 2 z przodu aż. Oho, ho. A połowy jeszcze nie skosiłem. Ojej, oj, opuściłem. Takie kilka dzibeł. Tak. O, już się wystraszyłem. Kurde, bo coś zlagowało. Nie wiem, czego to wina była. Będę musiał chyba komputer sformatować, bo ostatnio coś laguje trochę go. Nie wiem, czego to jest wina. Czy przez to, że nagrywam i filmiki mi zajmują dużo miejsca i spowalnia go, czy co? Nie wiem. Jakby na dysku C staram się dużo rzeczy nie trzymać, ale jednak trochę miejsca mam zajęte. Przerżnął samochód koło nas. Minął nas. <laughs> A co się dziwić, że my kombajnem, a samochodem.
Dojadę do końca, wysypę. Pojedziemy sobie sypać jeszcze z przyczep. Będę chyba kończył ten odcinek. Co dokończę kosić poza odcinkiem i będę nagrywał z prasowania. Albo może samozbierającą będę zbierał, albo coś. Jeszcze się zobaczę. Może nawet samozbierającą trochę. <clears throat> A nie wiem. Chyba na przyczepę nie będę ładował z tych pól, tylko albo tu, o, stąd, tu z dalsza będę ładował. Jak się sprasuje, a tu z bliższa to będę na widełkach woził. I się nie opłaca ładować, jak tuż przy gospodarce. Lepiej przewieźć na turze. Ale ubywa roboty. Oj, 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 już mamy 100%. Żem, kurde, przejechał jeszcze przez jęczmień. Tu mnie zaskoczyło, bo za każdym razem dojeżdżaliśmy do końca, a tu nagle kicha, nie dojechaliśmy. A niby tak, no bo teraz robimy takie dłuższe te paski, bo kosimy sobie w tą stronę i się pole tak wydłuża, można powiedzieć. Dobra, zjadę na bok, żeby nie stać na ulicy. Zgaszę go. Prybaśka. Dobra. Weźmiemy Ursusa. Odpalimy. Polska moc. Ach, jak idzie. Nie patrzy na nic. A niby no, 20 ton porówny, no to jest porówny. Aby było mokro w polu, to mógłby nie dać sobie rady, ale... Oj, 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 troszkę za szybko, żebym zabrał ten łuk. Dobra, otworzymy sobie. Będziemy tak sypać szczytowanie. A ja się staram realnie grać. Dobra. Jak sypię. Dwa tłoki. Szybko dźwiga.
A se wyjedziemy teraz tędy. A, nic tu nie jeździ, to nie ma się co przejmować. Tu przeżniemy sobie przez słomę. Się gorzej będzie prasowało, ale co tam. Jakoś sobie poradzimy. Sobie damy radę. Dobra, w tym odcinku to było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie na więcej. Jeżeli filmik się spodobał, nie zapomnijcie dać łapki w górę, to mega motywuje. Także trzymajcie się, cześć.